Witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj w kolejnej lekcji chciałabym porozmawiać z Wami na temat oczek przekręconych. Jest to bardzo popularny temat na wszystkich grupach. A dlaczego mi się robótka kosi, a dlaczego różni mi się, jak robię naokoło, a robię potem na prosto, rozdzielając na pachy mój sweterek. A właśnie dlatego, że przekręcamy oczka, dlatego że przerabiamy w taki sam sposób naokoło, jak i na prosto. Musimy pamiętać, że jeżeli na prosto robimy i łapiemy nasze oczka za tylną nóżkę, to wtedy przerabiając naokoło musimy w oczko wbijać się od lewej do prawej, przy oczkach lewych odwrotnie. Jeżeli łapiemy za przednią nóżkę, to wtedy odwrotnie robimy naokoło. Wszystkie różnice, jak łapiemy, od której strony łapiemy oczko, za którą nóżkę, pokazywałam w poprzednich filmikach i w tej chwili zapraszam Was na obejrzenie filmu, na czym polega wykonywanie oczek przekręconych. Dziękuję bardzo i zapraszam na film. Rozpoczynamy nasze oczka przekręcone. Tutaj mamy wykonaną dzianinę oczkami wykonanymi otwartymi. Zobaczcie, jak się układa dzianina. Wszystkie oczka są tutaj pootwierane. Nitka idzie takim wężykiem, ale to już omawialiśmy przy oczkach prawych. Natomiast teraz wykonamy oczka przekręcone. I teraz zobaczcie, oczko Wykonałabym w ten sposób, że wbiłabym się tak, żeby oczko było otwarte i wykonałabym oczko prawe. Natomiast, żeby oczko przekręcone wykonać, nie wbijam się od tyłu w ten sposób za to oczko, tylko wbijam się tutaj, w taki sposób. I zobaczcie, to oczko tutaj przy podstawie nie jest otwarte, jest przekręcone i wykonuję tak wszystkie oczka. W ten sposób. W robótce na prosto będziemy wbijać się od lewej do prawej w taki sposób. O. O. I zobaczcie, co nam wychodzi. Tu, w tym miejscu, tu to oczko jest zamknięte. I robimy. I to są oczka prawe przekręcone. Ja nieraz te oczka nazywam skrzyżowane, dlatego że nóżki są skrzyżowane, ale prawidłowa nazwa jest oczka przekręcone. Od razu widzicie, że te oczka tutaj inaczej się układają. Ja teraz zrobię oczka lewe, też przekręcone. Pokażę Wam, na czym to polega. O, i teraz zobaczcie, normalne oczko lewe wykonałabym w ten sposób, żeby oczko było tu u podstawy otwarte. Natomiast, żeby go zamknąć, ja muszę od tej strony nabrać. Tak jak w oczkach lewych robionych naokoło. O, czyli teraz robótkę na płasko wykonujemy tak, jak oczka otwarte w robótce na około. W ten sposób.
O. I tak samo oczka prawe wykonujemy tak, jakbyśmy robili robótkę na około. I zrobiliśmy drugi rządek oczek przekręconych. I zobaczcie, jak to wychodzi. Tu są oczka proste, normalne, czyli nie wiem, bo i te, i te są prawidłowe, tylko że po prostu w zależności od tego, co chcemy uzyskać, tak wykonujemy. Tu są oczka otwarte, tu są oczka zamknięte, czyli tu są oczka proste, prawe, tak możemy nazwać, tu są oczka przekręcone. Ja wykonam jeszcze kilka rządków oczkami przekręconymi i pokażę Wam różnicę. Teraz wykonujemy tak, jakbyśmy wykonywali robótkę naokoło, czyli wbijamy się od lewej do prawej i wykonujemy oczka prawe. Czyli żeby wykonać oczko przekręcone, wbijamy się w nasze oczko tak, jak wbijamy się przy oczku prostym robionym naokoło. I odwrotnie, jeżeli będziemy chcieli uzyskać oczko przekręcone w robótce naokoło, to wtedy będziemy się wbijać tak, jak się wbijaliśmy w oczku otwartym robionym na płasko. Mamy oczka prawe i teraz oczka lewe przekręcone zrobimy. I teraz zrobimy oczka lewe przekręcone. Bardzo często wykonujemy na przykład ściągacz i wykonujemy oczka lewe przekręcone albo wykonujemy oczka prawe przekręcone i wtedy ten ściągacz jest ściślejszy. Natomiast musimy uważać, żeby nam się robótka nie kosiła, dlatego że w tym momencie mamy inne naprężenie oczek i bardzo często wykonując robótkę na przykład naokoło oczkami przekręconymi tylko prawymi albo tylko lewymi i w tym momencie nam robótka wychodzi na skos. Ja teraz wykonam kilka rządków i pokażę Wam, jaka jest różnica pomiędzy jednym a drugim wzorem.
Tak wygląda dzianina, która jest wykonana oczkami przekręconymi, czyli zamkniętymi u podstawy. Bardzo często przy przechodzeniu z robótki naokoło na robótkę na prosto lub odwrotnie wykonujemy niechcący na przykład oczka prawe przekręcone i lewe normalnie i wtedy nam widać tą różnicę, bo zobaczcie, tutaj mamy jersey prawidłowy, a tutaj mamy wykonaną dzianinę oczkami przekręconymi. Także kochani, jeżeli będziecie widzieć, że wasza robótka różni się, jeżeli robimy naokoło i robimy na prosto i widzimy, że nasza robótka różni się, to przyjrzyjmy się, jak wygląda nasze oczko u podstawy, bo bardzo często to oczko jest przekręcone, a my nie wiemy dlaczego. Jeszcze raz Wam pokazuję różnicę. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne filmiki, gdzie będę Wam pokazywała kolejne tajniki robienia na drutach. Dziękuję bardzo.